Szczęść Boże, cześć!
Szczęść Boże, witajcie kochane dzieciaki.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj kolejne przygody apostołów w dziejach apostolskich.
Dzisiaj święty Paweł, bardzo ważna misja i bardzo ważne pytanie, które zadał.
Mhm.
Jak my namalujemy pytanie?
Yy, nie wiem.
<laughs> To może posłuchajcie fragmentu.
<laughs> Może najpierw posłuchajmy.
<laughs> Posłuchajcie, co to dzisiaj się wydarzyło, kogo spotkał Paweł i o co zapytał. Kiedy Apollos znajdował się w Koryncie, Paweł przeszedł okolice wyżej położone. Przybył do Efezu i znalazł jakichś uczniów. Zapytał ich, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy przyjęliście wiarę? A oni do niego, nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty.
Mm.
Jaki więc chrzest przyjęliście? Zapytał. A oni odpowiedzieli, chrzest Janowy. Jan udzielał chrztu nawrócenia, przemawiając do ludu, aby uwierzyli w tego, który za nim idzie, to jest w Jezusa, powiedział Paweł. Gdy to usłyszeli, przyjęli chrzest w imię Pana Jezusa. A kiedy Paweł położył na nich ręce, Duch Święty zstąpił na nich. Mówili też językami i prorokowali. Wszystkich ich było około dwunastu mężczyzn.
Mm. No, to jest ważne pytanie, bardzo.
Bardzo ważne pytanie o Ducha Świętego.
Zobaczcie, ja tutaj narysowałam takiego Pawła, który się modli nad tymi mężczyznami. Nie udało mi się narysować wszystkich dwunastu, tylko e, ich tam było na pewno więcej jeszcze. Tutaj jakbym miała większą kartkę, to by mi się ich więcej zmieściło. No i Duch Święty, który tutaj zstępuje też na nich. To jest taka też jakaś taka niezwykła ta historia, że oni nawet nie wiedzieli, kim jest Duch Święty.
Nie słyszeli, o nikim nie powiedział. Słuchajcie, to, to jest zadanie chyba dzisiaj też.
Mhm.
Mogą być ludzie, którzy nie słyszeli o Duchu Świętym albo słyszeli, ale nie wiedzą, kto to jest.
Na pewno są tacy ludzie, którzy nie wiedzą, kim jest Duch Święty, mi się wydaje.
A ja cię zaskoczę, Malwinko, bo ja mam od razu piosenkę, bo ty mnie czasem zaskakujesz.
O! O!
Jaką to piosenkę? A jak teraz rozmawiamy sobie o Duchu Świętym, to tak najbardziej by mi się chciało zaśpiewać Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być.
No właśnie. Mhm. O, no.
No bo jak kogoś znamy, to wtedy, a zwłaszcza Boga, Ducha Świętego, no to, to jest takie piękne być z Nim przyjacielem.
Mhm.
To mogę zaśpiewać?
Oczywiście.
Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie. Nie robię nic bez Ciebie. Na ziemi tak jak w niebie. Mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty.
Mhm.
Jak śpiewam i patrzę, jak ty rysujesz tego Pawła, to mi się zdaje, że on to właśnie śpiewa.
No, na pewno on tutaj wołał tego Ducha Świętego.
<laughs> Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być.
Tutaj ten Duch Święty, ja go też go tak narysuję, żeby było wiadomo, jakby jako taką właśnie zstępującą tą gołębicę, o, że się tutaj pojawił, żeby było wiadomo, że ten Duch Święty do nas schodzi, że się pojawił. O, i tutaj tych mężczyzn, on sobie tutaj, Paweł, ja tak dam, że stał na takiej jakiejś może górce i tutaj ci wszyscy uczniowie, czyli oni byli uczniami Jana Chrzciciela, czyli Jan Chrzciciel to jest ten, który wskazywał drogę właśnie,
Żeby iść za Jezusem, wskazywał też Jezusa.
żeby iść za Jezusem. Mhm.
A dziewczyny, jak tak sobie myślicie o przyjaźni z Duchem Świętym, bo Paweł to na pewno był przyjaciel, to co wam przychodzi na myśl? Co to może znaczyć ta przyjaźń z Duchem Świętym?
No mi się wydaje na przykład, że jakby też dzielimy się wszystkimi troskami i radościami i też tym, że jak ja mam coś fajnego, to właśnie też się dzielę z tym z Duchem Świętym i On się dzieli też wszystkimi różnymi rzeczami. Ja się tak czuję obdarowana też przez Ducha Świętego.
I pomaga nam.
Mhm. No właśnie.
No i też chyba ważne jest to właśnie spędzanie czasu na modlitwie. No bo jak z kimś się przyjaźnimy, to poświęcamy mu swój czas. I właśnie jak też tak patrzę na świętego Pawła, to myślę sobie, że chciałabym być taka jak ona, żeby tak przyjaźnić się z Duchem Świętym, żeby móc go zanosić wszędzie, gdziekolwiek pójdę.
Mhm.
Piękne są te rzeczy i te pragnienia. Ja sobie tak zawsze myślę, że tak najbardziej być przyjacielem naszym to On chce. I On nas do tego zaprasza, żebyśmy Mu odpowiedzieli też przyjaźnią. A więc tak jak mówisz, Milenko, spędzaniem czasu z Nim, oddawaniem trosk, ale też radości
Mhm. O, tutaj narysowałam tyle tych uczniów, bo mi się więcej też nie zmieściło trochę, ale może wam, kochane dzieciaki, się więcej zmieści tych uczniów.
osób.
I teraz tutaj możemy napisać, a kiedy Paweł włożył na nich ręce.
Duch Święty zstąpił na nich.
Mhm.
Duch Święty też działa w nas niezwykłe rzeczy, prawda? Prorokowanie, mówienie, modlitwa językami. To są dary Ducha Świętego. A ja bardzo lubię ten fragment w Piśmie Świętym. Jest taki list, który święty Paweł napisał do Galatów. I tam napisał, jakie są owoce przyjaźni z Duchem Świętym.
Mhm.
I te owoce zawsze tak sobie marzę, żeby mieć, bo tam jest radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość.
Mm.
No piękne owoce.
Mhm. I jeszcze też mamy tak, dary Ducha Świętego jeszcze są. Jest mądrość, rozum, rada, męstwo, umiejętność, pobożność i bojaźń Boża. To jest jeszcze.
Siedem.
I co jeszcze mamy?
<laughs> No i mamy jeszcze całe życie, które możemy przeżyć z Duchem Świętym i wtedy na każdej kartce naszego życia mogą być przygody z Nim.
Mhm.
Tak, no właśnie to też tak pokazuje, że jak przyjaźnimy się z Duchem Świętym, jak żyjemy z Duchem Świętym, to to życie jest na maksa szalone, bo Duch Święty wpada cały czas na nowe pomysły, które często są właśnie takie szalone i myślę, że z Nim nigdy nie będzie się nam nudzić.
Tak, na pewno nie. <laughs> Święty Paweł przemierzył tyle miast posyłany przez Ducha Świętego. Ale kiedyś chyba mówiliśmy też w naszych odcinkach Moja Biblia, że zdarzyło się, że Duch Święty zabronił mu gdzieś iść.
Mhm.
To też jest ciekawe.
Tak, tak. I poszedł wtedy gdzie indziej i tam na niego czekali.
Tak.
Pamiętam też tą historię.
A więc Duch Święty dobrze wie, gdzie posłać apostoła, gdzie posłać też nas.
Mhm. To jest takie, no ale to też jest, jest też tak, że szukajcie, a znajdziecie i ci na pewno też uczniowie szukali czegoś więcej i oni w końcu znaleźli tego Pana Jezusa. Jak oni nie wiedzieli, kim jest Duch Święty,
O, ja myślę, że w naszych czasach też jest sporo osób, które nie wiedzą, kim jest Duch Święty.
to chyba naszą misją jest też mówić o tym, że ten Duch Święty jest, no,
Że jest Bogiem,
że nas kocha, no. To jest...
samą miłością.
Hmm.
Zachwycający jest Duch Święty. A dzieciaki, czy wy kojarzycie, jaka jest nazwa naszego tutaj, naszej wspólnoty? Bo tam jest wpisany właśnie Duch Święty. Mocni w duchu.
Mhm.
A więc oznacza, że mamy siłę, żeby przygotowywać dla was wszystko, żeby żyć pięknie tylko wtedy, kiedy się przyjaźnimy z Duchem Świętym. Mocni w duchu. A tak to jesteśmy bardzo słabi.
Mhm.
Bez Niego to bardzo, bardzo.
No właśnie, też trzeba, tak mi się wydaje, że ten Paweł przecież tyle też przeszedł różnych trudności. Ostatnio, jak pamiętam, co było właśnie? Był w więzieniu.
Więzienie.
No, to też.
Rysowaliśmy to tydzień temu z Sylasem skuci kajdanami.
Tak. No, więc teraz nagle też idzie, spotyka jakichś ludzi, mówi też o nim. To też jest takie, takie pielgrzymowanie, to mi się wydaje, że to życie jest też takie w drodze chyba. O.
Tak, całe życie poświęcił święty Paweł temu, żeby głosić Pana Jezusa.
Hmm?
No i mamy dużo jego listów,
Hmm?
które pisał, żeby pomóc innym iść za Jezusem. Swoją drogą piszecie jakieś listy?
O.
Ja piszę codziennie listy do Pana Jezusa wieczorem.
O.
Naprawdę?
No.
Niesamowite.
Wow. Ale wysyłasz też pocztą? <laughs>
Tak, prosto do nieba.
Prosto do nieba idą. No to fajnie.
Ale piękne, taki list podsumowujący dzień.
Tak.
Mhm.
Niesamowity pomysł. Zobaczcie, ile tutaj pomysłów się rodzi u nas. Piękny pomysł.
Mhm.
Super pomysł. Słuchajcie, zobaczcie, Tu jest ten Paweł pełen radości i w ogóle, który modli się nad tymi uczniami i oni przyjmują Ducha Świętego.
Mamy.
Duch Święty jest po prostu, jak się go zawoła, to on przychodzi i daje.
On chce w nas mieszkać po prostu.
dary. Mhm.
To pomodlimy się może o to, żebyśmy mu pozwalali tak mieszkać w nas.
Oczywiście.
Zdrowaś Mario,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Amen. Mocno Was ściskamy.
A mamy jakieś zadanie?
No, masz jakiś pomysł?
Yy, hmm.
Bo ja mam.
Masz?
Mam.
Ojej, no to
Mówiliśmy w pewnym odcinku z Milenką, że będą już wkrótce, we wrześniu, odcinki Moja Biblia też z Milenką.
mm.
I podaliśmy dzień. Proszę, żebyście napisali, jaki to będzie dzień spotkań z Milenką.
Ojej. mm.
Jeśli ktoś z Was nie wie, bo nie obejrzał odcinka plastycznego dwa tygodnie temu, to możecie to szybko, szybko nadrobić.
To jest trudne zadanie, ale no tak jak można poprosić Ducha Świętego o pomoc, to no tutaj <laughs> na pewno pomoże znaleźć ten odcinek i wszystko.
Tak, znaleźć odcinek i zapraszamy Was oczywiście za tydzień jeszcze też z Milenką do Komnaty Plastycznej, a we wrześniu już w dniu
mhm. mm-hmm.
Milenka będzie zrobiła bardzo fajną pracę z Wami o Biblii. Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.